Cześć, witajcie, z tej strony Ty, a dzisiaj niestety Mikroksa z nami nie ma, ale za to będę grał sam. Ale możecie zostawić subika i łapeczkę w górę, bo na pewno to będzie dla mnie bardzo pomocne, więc możecie to dla mnie zrobić. Niestety chyba dzisiaj nie otworzymy, jak nie, nie zrobimy openingu, bo nie mam jak, ale mogę spróbować zagrać w to, ale raz tylko, bo no, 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 no raz no chcę zagrać po prostu, dobra, więc dużo nie będę grać, tylko jedną rundkę, ponieważ chcę nagrać jeszcze, jak gram w ten, w, w, w ten, w ym, wielkie starcie, więc y, niestety dużo, długo grać nie będę, więc o kurde, ym, Brock, więc to będzie słabe. O kurde, trafi, nie wtrafił raz, więc sorry, że tak ostatnio laguję, ale no po prostu nie poradzę nic na to, że tak laguje, więc no, no. Bardzo bym tego nie chciał, ale no niestety tak jest. Więc no, nie złoście się na mnie, bo to nie ode mnie zależy, czy laguje, ale no po prostu nie, nie bądźcie źli na mnie, bo ja nie chcę, żeby, nie, nie chcę, żeby y, wprowadzać złej atmosfery, a, no po prostu. White spot. Dawaj i dawaj. Jeszcze tego i... Dobra, uda się to. Wygrana, hura. Jeszcze sobie położę tego. Maszynkę i wygrana, wygrana rundka. Więc będzie, jest fajnie. Wow, super. Więc słuchajcie, gramy sobie kolejną rundę, ale nie tutaj, yy, tylko gdzieś indziej.
Jeff i... Chwila. Chwila. A, dobra. Nagrody i uwaga, za niedługo będzie mega box, więc oglądajcie do końca, bo dzisiaj będziemy otwierać dużą skrzynkę, a w następnym odcinku yy, będziemy otwierać w ogóle ten. Chwila. Chwila. Bo trzy minuty. Dobra, jeszcze dużo czasu, więc gramy sobie. Mam nadzieję, że nam się uda yy, to odblokować, bo bardzo bym chciał sobie zagrać. Mam nadzieję, że uda nam się. I na pewno nam się uda otworzyć dzisiaj dużą skrzynkę, ale o kur... O shoot! O nie, o nie, o nie. O, dawaj i pyk! Dobra, udało mi się. Ale czemu ja jestem na solówie? Nie wybrałem sol- solówy. Jak? Okej, Barley. Barley, Barley.